Ponad 50% Polaków, bo dokładnie 54%, planuje przygotować w tym roku przetwory. Jest to zróżnicowane przede wszystkim ze względu na wiek. I osoby powyżej 40 roku życia przygotowują przetwory znacznie częściej, bo 65% deklaruje, że będzie robiło w tym roku słoiki. To przede wszystkim wynika z jednej strony z tradycji i z takiego przyzwyczajenia, że są plony, szkoda ich nie wykorzystać, a z drugiej strony to też wynik trochę mody na takie zdrowe jedzenie, na takie bycie fit i chęć jedzenia rzeczy, które są tak naprawdę wiadomego pochodzenia, bez użycia konserwantów.
Mieszkańcy wsi częściej deklarują przygotowanie przetworów, bo około 60% takich deklaracji uzyskaliśmy. W przypadku największych miast odsetek ten maleje i spada do 35%. Można powiedzieć, że jednak ma to jakiś ekonomiczny charakter, ponieważ im większa rodzina, tym wyższa skłonność przygotowania przetworów. Rodziny małe, jedno-dwuosobowe, to 35% deklaracji. W przypadku rodzin, gdzie członków jest więcej niż czterech, te deklaracje szybują aż do 86%. Przygotowanie przetworów to czynność, która może nas zjednoczyć w rodzinie. Około 27% badanych, którzy przygotowują przetwory, zadeklarowało, że robi to z chęcią dzielenia się ze swoją rodziną i znajomymi. O ile przygotowujemy przetwory nie ze względu na chęć oszczędzania, o tyle nie przygotowujemy przetworów ze względu na to, że jesteśmy przekonani, że jesteśmy w stanie nabyć w sklepach tańsze zamienniki.